Cześć, czy właśnie jesteś o krok od rozpoczęcia nowej przygody, na przykład rozpoczęcia studiów w Niemczech? Niezależnie czy to są studia licencjackie czy magisterskie, ten program jest dla Ciebie. Dowiesz się wszystkich niezbędnych informacji, które są potrzebne, aby rozpocząć studia w Niemczech. W ubiegłym roku na niemieckich uniwersytetach studiowało ponad siedem tysięcy Polaków. Studiowanie, a co dopiero studiowanie w innym kraju, to nie lada wyzwanie. Możemy spotkać wiele przeszkód, problemów. Jak to mówią, najlepiej uczyć się na błędach, a najlepiej na błędach innych. Co chcieliby wiedzieć Polacy przed rozpoczęciem studiów w Niemczech? Posłuchajmy.
Chciałabym, żeby mi ktoś wcześniej powiedział, jak dużo jest możliwości otrzymania różnych stypendiów na te studia, którym tą sprawą też trzeba się trochę wcześniej zająć.
Chciałbym mieć więcej informacji na temat sytuacji mieszkaniowej i że z dużym wyprzedzeniem należy szukać mieszkań. To jest coś, co zdecydowanie ułatwiłoby mi rozpoczęcie studiów.
Poziom formalności, takich typowo niemieckich tutaj, że musiałam koniecznie mieć niemieckie konto bankowe tutaj założone, bo na przykład przez Revoluta czy jakichś takich popularnych kont bankowych, które zazwyczaj otwiera się kiedyś za granicę, no nie mogłam załatwić wiele spraw.
Zawsze warto dzwonić, e, niż pisać maile, e, bo myślę, że można dużo spraw załatwić w dużo szybszym czasie i ma się większą pewność, e, że sprawy się załatwi w odpowiedni sposób.
Na pewno sprawa <laughs> ubezpieczenia. To jest bardzo ważne. Wydaje mi się, że o tym się nie mówi, bo to jest dopiero e, sprawa, którą się trzeba zajmować, gdy już się dostanie na studia. Ale uważam, że to jest bardzo ważne.
Trzeba po prostu żyć oszczędnie, planować racjonalnie wydatki, planować racjonalnie podróże, podróżować, na przykład skorzystać z BlaBlaCara. Myślę, że to jest bardzo fajna alternatywa dla tradycyjnych środków transportu i myślę, że to się zepnie.
Ale z pozytywnych rzeczy to to, jak ludzie bardzo pomagają na uniwersytecie. To był dla mnie szok. Przydzielono nam profesorów, którzy się nami opiekują jako zagranicznymi studentami i w każdym momencie mogłam napisać maila z czymkolwiek, e, z czym się martwię. I pamiętam, że nawet kiedyś wysłałam maila chyba o dwudziestej pierwszej trzydzieści <laughs> i ten profesor odpowiedział mi za pięć minut.
No, trzeba być niezależnym, trzeba samemu sobie planować studiowanie. Nikt, że tak powiem, za rękę nie będzie nikogo prowadził, ale wydaje mi się, że to jest, to się sprawdza w każdym kraju Europy.
Studiować jest super. <laughs>
Żeby uniknąć wszelkich niepowodzeń i nieporozumień przed aplikacją na wymarzone studia w Niemczech, najlepiej informacje czerpać ze sprawdzonych źródeł, jakim jest na przykład niemiecka Centrala Wymiany Akademickiej D A A D. Jest dziś z nami pani Katarzyna Kosylak, wicedyrektor Przedstawicielstwa Warszawskiego D A A D.
która opowie nam o wszystkich szczegółach związanych z aplikacją na studia w Niemczech. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W takim razie zacznijmy od samego początku. O czym powinna wiedzieć osoba aplikująca na studia w Niemczech na poziomie studiów licencjackich?
Mhm. Ja myślę, że taki y, polski maturzysta y, najpierw powinien podjąć decyzję, co by chciał studiować i gdzie by chciał studiować. To chyba jest taka podstawowa sprawa, dlatego że nie ma niestety na niemieckiej uczelni jednej ścieżki aplikacji. Wszystko zależy naprawdę od kierunku studiów i na przykład na kierunki medyczne ubiegamy się zazwyczaj przez organizację centralną, Hochschulstart. Na mniej więcej połowa niemieckich uczelni zrzeszona jest w organizacji, która się nazywa UniAssist i tutaj przebieg aplikacji odbywa się właśnie za pośrednictwem tej organizacji. Natomiast w przypadku bardzo wielu uczelni, wielu kierunków studiów ubiegamy się już bezpośrednio na niemieckiej uczelni i tak naprawdę pierwsze nasze kroki powinny nas skierować na stronę internetową niemieckiej uczelni, po tym jak już wiemy, gdzie chcemy studiować. Natomiast jest wiele różnych aplikacji, stron internetowych, które mogą nam pomóc w decyzji, co i gdzie chcemy studiować.
Mhm, na przykład, em, jakie aplikacje czy, czy strony internetowe w takim razie mogłaby Pani wskazać?
To znaczy, ja zawsze doradzam, żeby w ogóle zacząć tą swoją drogę przez naszą stronę internetową w w w kropka d a d kropka p l, ponieważ jest ona w języku polskim. W związku z tym myślę, że dla takiego polskiego ucznia jest to pierwszy w miarę przyjazny i spokojny krok, który może zrobić. I w zakładce studia i badania naukowe w Niemczech znajdzie informacje na temat Frequently Asked Questions, czyli te najczęściej zadawane nam przez maturzystów pytania, które dotyczą i znajomości języka, uznawalności matury, systemu szkolnictwa w Niemczech, całej procedury aplikacji. I tam za każdym razem po polsku krótko odpowiadamy na te najważniejsze pytania polskich uczniów, a potem udzielamy informacji, gdzie dalej szukać tych informacji. I taką stroną, aplikacją, która może być pomocna, jest myguide kropka d e. To jest nowa aplikacja, która nam ma ułatwić kontakt bezpośrednio z niemiecką uczelnią w tym temacie, który nas interesuje.
Na pewno link do tej aplikacji załączymy pod tym odcinkiem, więc każdy zainteresowany będzie mógł dowiedzieć się więcej, jak to wygląda, jak to działa. Mnie zastanawia aspekt taki, co jeśli też studiuję w technikum? Jakie są te różnice między osobami, które kończą technikum, a kończą liceum?
Znaczy generalnie polska matura zdana w liceum jest absolutnie równoważna maturze niemieckiej. Czyli mamy bezpośredni dostęp do wszystkich kierunków studiów. Ja tutaj pozwolę sobie powiedzieć coś istotnego.
Może nie do końca związanego z Pani pytaniem, ale to jest pytanie, które nam bardzo często jest zadawane, szczególnie teraz w tym okresie, kiedy maturzyści muszą się zdecydować na przedmioty, które obiorą na maturze. Mianowicie reguła jest taka, że w zasadzie dla niemieckiej uczelni nie ma znaczenia, jakie przedmioty obierzemy na maturze. E, ważne, że musimy tą maturę mieć, bo ona jest rów-, e, wtedy tym dokumentem, która nas dopuści do studiów. Natomiast tutaj aż boję się takich rzeczy mówić, bo w przypadku kierunków, które są objęte tak zwanym N C, pewnie uczniowie się spotkają i zresztą osoby, które chcą po studiach pierwszego stopnia podjąć studia na studiach magisterskich uzupełniających, czyli drugiego stopnia, też zna-, z-, z-, spotkają się z czymś takim, co się nazywa numerus clausus, czyli jest więcej chętnych niż miejsc na studiach i wtedy z reguły odbywa się konkurs świadectw maturalnych. I tutaj pod taką formułę zwaną Bayerische Formel podstawiane są wyniki maturalne, e, wyniki minimalne, maksymalne i na tej podstawie obliczana jest średnia, która odpowiada niemieckiej średniej, czyli jest to tam jeden przecinek dwa, dwa przecinek pięć. E, I generalna zasada jest taka, że im wyższy wynik, to oczywiście ta średnia będzie wyższa, w związku z tym i nie ma dodatkowych plusów za zdawanie matury na poziomie rozszerzonym. W związku z tym tutaj nasuwają się takie wnioski, że być może warto, e, zdecydować się na taki minimum przedmiotów i zdać je na naprawdę w-, wysoki, uzyskać wynik procentowy. Natomiast jeśli chodzi o technikum, to właśnie tutaj mamy pewien problem, bo matura jest niby ta sama, ale liczba godzin z różnych przedmiotów w trakcie technikum jest troszeczkę inna. W związku z tym matura zdana w technikum, y, jest uznawana tl-, w ograniczonym stopniu, ma-, mianowicie pozwala nam bez problemu podjąć studia, y, na kierunkach związanych, y, z kierunkiem, y, szkoły średniej. Czyli możemy tylko studiować te przedmioty, które wiążą się z naszą edukacją w technikum. Jeżeli chcemy zmieniać tą naszą ścieżkę i podjąć zupełnie inne studia niż profil technikum, wtedy musimy, y, z reguły uczęszczać przez rok do, y, czegoś, co się nazywa Studienkolleg i zdać pod koniec tego Studienkolleg Feststellungsprüfung, czyli egzamin, który w tym momencie będzie równoważny właśnie tej ma-, maturze niemieckiej.
Myślę, że, że te informacje na pewno przydadzą się wielu tegorocznym maturzystom czy osobom, które są jeszcze w liceum, w technikum. Okej, ale teraz załóżmy, że ten pierwszy etap edukacji wyższej mamy już za sobą, skończyliśmy studia w Polsce, no i chcemy się wybrać na studia magisterskie do Niemiec. Co teraz?
W zasadzie podobnie jest jak w przypadku maturzystów. Musimy szukać informacji na kierunku studiów, który chcemy studiować. Są kierunki studiów magisterskich, gdzie możemy bezpośrednio złożyć aplikację i po prostu dostajemy się, że tak powiem, z marszu. A dość często jednak odbywa się albo Konkurs na zasadzie znów N C, czyli porównywane są wyniki, jakie uzyskało się na, u-, u-, kończąc studia pierwszego stopnia i z reguły jest to po prostu wynik z dyplomu. Natomiast bardzo wiele kierunków ma jednak, y, jakieś swoje własne wymagania, typu, że trzeba złożyć pro-, portfolio, albo jest pewien roz-, y, rodzaj rozmowy kwalifikacyjnej. To znów zależy od kierunku studiów.
Mhm, świetnie. Wszystko brzmi świetnie, nasza matura będzie zaakceptowana na uczelniach niemieckich, nasze świadectwo sz-, ukończenia, e, szkoły wyższej również, ale jak to jest ze znajomością języka? Co jeżeli nie mówię po niemiecku na przykład?
Chciałabym zauważyć, że oczywiście trzeba znać język niemiecki lub język angielski na takim poziomie C jeden, C dwa. Są tutaj wyjątki, są kierunki studiów, gdzie wystarczy poziom B, B dwa, natomiast z mojego własnego takiego, e, doświadczenia też, e, nauczycielki też języka niemieckiego, myślę, że żeby czuć się w miarę pewnie, to jednak ta, ten poziom powinien być na poziomie C jeden, C dwa. E, natomiast niemieckie uczelnie oferują bardzo dużo kierunków angielskojęzycznych, głównie na poziomie drugiego stopnia. Czyli polski maturzysta, który będzie chciał studiować po angielsku w Niemczech, będzie miał ten wybór naprawdę mocno zawężony. Tych kierunków, y, angielskojęzycznych na poziomie inżyniera, licencjata jest niewiele, stosunkowo niewiele.
Myślę, że teraz już wiele osób zaczęło sobie wyobrażać ten wymarzony kierunek studiów, e, w Niemczech. E, super, nawet można aplikować ze, tylko ze zdaną maturą. No ale niestety muszę niektóre osoby ściągnąć teraz na ziemię. Jaki duży zasób finansów trzeba przygotować, e, chcąc studiować w Niemczech?
Mhm. Znaczy studia w Niemczech są generalnie bezpłatne. Znaczy, y, jest średnia, podaje się, że średnio cudzoziemiec studiujący w Niemczech potrzebuje osiemset sześćdziesiąt pięć euro. To jest oczywiście średnia. Y, wybierając duże miasta typu Monachium, Stuttgart, rzeczywiście należy liczyć się z tym, że i tysiąc euro może nie starczyć i tysiąc pięćset może być konieczne. Przy czym ja tutaj mam taką uwagę. Polski student, polski maturzysta, który decyduje się na taki krok, że nie będzie studiował w swoim mieście, tylko pojedzie do innego, szczególnie na przykład dla osoby z małej miejscowości, która i tak jest, y, skazana na to, że musi się przeprowadzić do dużego miasta typu Warszawa, Kraków, y, Wrocław, to są publikacje, które, y, twierdzą, że polski student mniej więcej sześćset euro wydaje miesięcznie na utrzymanie, zmieniając miejsce zamieszkania. Y, za sześćset me-, y, euro miesięcznie w mniejszej miejscowości na wschodzie Niemiec też da radę.
Czyli warto też, e, szukać w różnych miejscach, nie tylko w tych największych miastach niemieckich, ale też, e, mieć na uwadze te inne uniwersytety.
Oczywiście. Y, Tak, oczywiście, tym bardziej warto na przykład zwrócić uwagę na taki, taki ranking, y, czasopisma Die Zeit, który się nazywa Das Hochschulranking. Jak ktoś sobie wrzuci w Google Das Hochschulranking, to zauważy, że będzie to taka, nie wiem, takie narzędzie, które nam umożliwi stworzenie naszego własnego rankingu, czyli wybranie tych kryteriów, które są dla nas istotne. Ja myślę, że kryteria dla osoby, która jedzie do, szuka uczelni, na której będzie chciała robić magisterkę, a myśli w przyszłości o doktoracie, ważnym kryterium będzie aspekt naukowa ocena tego kierunku studiów. A dla osoby, która jest maturzystą i chce podjąć studia na pierwszego stopnia, o wiele ważniejszym kryterium będzie opieka, którą gwarantuje uczelnia dla osób, które podejmują studia. Tam będzie takie kryterium typu, jak oceniane są studia przez studentów, jak są pod względem publikacji naukowych. Będzie też kryterium do wyboru ceny za akademiki w, dan-, w danej miejscowości, gdzie jest wybrany przez nas kierunek studiów. I stwarzając sobie tam, jest bodajże trzydzieści kryteriów, można wybrać sześć, możemy stworzyć swój własny ranking, który dla nas będzie istotny. Co jest naprawdę fajne, bo nie jest tylko najlepsza uczelnia albo najlepsza psychologia, tylko właśnie ta psychologia, która dla mnie będzie najfajniejsza. Ta germanistyka, która spełni moje oczekiwania. Dlatego bardzo polecam ten ranking.
Myślę, że to narzędzie jest fenomenalnym rozwiązaniem, które może na pewno pomóc w tych pierwszych krokach aplikacji na studia w Niemczech. Na pewno mając dobrego przewodnika w tym całym procesie, jakim może być na przykład organizacja D A A D, będzie nam dużo łatwiej. A naszym dzisiejszym przewodnikiem była pani Katarzyna Kosylak, wicedyrektor Warszawskiego Przedstawicielstwa Niemieckiej Centrali Wymiany Akademickiej. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Myślę, że na pewno te cenne informacje mogą pomóc wielu osobom w dostaniu się na wymarzone studia w Niemczech.
Dziękuję bardzo.